Mój kolega Pimpek został uwięziony na wielkim wieżowcu. Zobaczcie, jak to jest bardzo wysokie. A ja mam taką krótką szyję, ale muszę zdobyć więcej, żeby mieć ją troszeczkę dłuższą. Aż będę mieć taką wysoką. Więc zobaczcie, ja zacznę chodzić jak ten ludzik i wow, ta szyja mi się zaczyna zwiększać. Muszę uratować mojego kolegę. Pum, pum, pum. Ej, w sumie ja już mam bardzo długą szyję. Jestem ciekawy, jak ona będzie długa, bo tak naprawdę, zobaczcie teraz, ja będę zdobywać jakieś wysokości. I tutaj jest jakaś pierwsza rzecz. Uwaga, moja szyja jest wysoka jak, o nie, żyrafa. Przecież to jest za mało. Mój kolega jest na wielkim wieżowcu gdzieś tam z tyłu. I czekajcie, ja muszę zbierać chyba kolory mojego ciała. Tak, bo ja tutaj jestem teraz zielony, czyli muszę zbierać zielone takie pręciki, żeby mi to rosło. A jakbym wziął niebieskie, to uwaga, wezmę. O, teraz jest jakiś klucz, więc też to biorę i muszę zbierać jak najwszystkie, jak najlepiej. Może tako wezmę. O nie, to mi zabrało. Patrzcie, nie mogę zbierać innego koloru niż mam, bo ta szyja mi się zmniejsza. A teraz mi się akurat zwiększyła. I zobaczmy, czy ten bieg coś mi da. A, muszę być dłuższy, błagam. Chcę mieć kolejną rzecz. O nie, znowu jestem żyrafą. A tutaj jest jakaś kolejna rzecz. Ja już to rozumiem. Dobra, muszę zbierać tylko moje kolory. Tak, ta gra jest przecież taka prosta. O, teraz zmiana koloru na niebieski, czyli mój ulubiony kolor niebieski. I teraz o, biorę kolejny niebieski, zmieniam kolor i zobaczcie, jak ten wyścig szybko mi idzie, widzowie. Biorę tylko moje kolory, czyli te, które mam. O, teraz będę mieć na pewno wyższą rzecz, ale to chyba nie jest taka szyja jak wieżowiec. Chociaż i tak jest bardzo długa. Wow, zobaczcie, ile rzeczy teraz odblokuję. Jestem wysoki jak żyrafa, dinozaur. O tak, taki zielony. A tutaj jest jakaś inna rzecz. I ja sobie w tym momencie odblokuję tutaj jakieś zwierzątko. Zobaczcie, wyleciał mi taki delfinek. I teraz dzięki niemu też będę zdobywać chyba więcej wielkości. I zobaczcie, on też się powiększa tutaj na dole. On ma taką szyję jak ja. W sumie on teraz wygląda jak jakaś ryba taka długa. O nie, to jest dziwne. A tutaj, o nie, zobaczcie, jaki ciężki poziom. Ale spokojnie, wziąłem tutaj moje kolory i jestem ciekawy, czy będę mieć taką długą szyję wraz z delfinem. Czy on mi pomoże uratować Pipka? Błagam, tak. Dobra, widzowie, uwaga, ja w tym momencie chodzę sobie tutaj i błagam, żebym miał wielką większość. Tak, bo uwaga, teraz ten delfin, wow, jak mi dodał wielkość. Jestem wyższy niż jakiś posąg i jakiś piramida. To jest sfinks, widzowie, a tutaj chyba jest piramida, ale jeszcze nie jestem taki wysoki. Muszę zdobyć więcej tej wielkości, tak, widzowie. Dobra, uwaga, w tym momencie, o nie, mogę stracić. Muszę uważać na te klocki, żeby oczywiście nie uderzyć moją szyją, bo to by było przewalone. I uwaga, zbieram tego jak najwięcej, delfinku, ty też jedz.
No jasne, że tak będę to ja.
I bardzo dobrze, tylko bądź ostrożny na siebie, bo ja w tym momencie, uwaga, zmieniam kolor na pomarańczowy. Uf, dobrze, że to zmieniłem. I teraz, o tak, idealnie po środku i zbieram wszystko. Ej, może teraz mi się uda uratować Pipka, bo zobaczcie, jaką mam wielką szyję. Ej, to jest chyba mój rekord, tak mi się wydaje. Uwaga, tu będzie pum, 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 lecę i błagam, żebym był wyższy od żyrafy. Dobra, tutaj jest dinozaur, jakieś pomniki i teraz tutaj, o nie, nie udało mi się. Muszę odblokować jakieś rzeczy i teraz, o, będę mieć innego skina tutaj na górze. I wyleciał mi królik, o nie. Ja wolę pieska, tak, zacznę to losować i błagam, żeby mi wyleciał piesek, ale w sumie taki król może być. I nawet tutaj na niego dałbym moją koszulkę luczek shop kropka p l, tak, taka z pieskiem i kostkami, bo ona jest najlepsza i wy też wbijajcie na w w w kropka luczek shop kropka p l. Zobaczcie, o, teraz jako król biorę najlepsze te, widzicie to, mm, jak to się mówi, kolorki. Dobra, i w sumie to będzie pasować, jak król będzie mieć taką wysoką szyję normalnie i mój delfinek, dobra, to jest śmieszne. O dobra, teraz biorę kolor niebieski, czyli mój ulubiony. I uwaga, biorę sobie kluczyk, biorę sobie to i po środku po niebieski kolor. Dobra, o nie, tutaj trzeba uważać, bo jest naprawdę ciężko, ale udało mi się. Dobra, tutaj też niebieski i niebieski i teraz tutaj, pum! Nie wiem dlaczego, ale bardzo mało się zdobywa tutaj tej wielkości, tak mi się wydaje, widzowie. Uwaga, pójdę sobie dalej i błagam, żebym miał jakąś wielkość, błagam, delfinku, wow! Przecież ta wielkość jest taka wysoka, żebym miał tylko wyższa niż ta piramida, no nie! Ja nie wiem, od czego to zależy, ale chwileczkę, ej, ja teraz mam jakieś inne kółeczka, widzowie, i teraz, ej, patrzcie, normalnie jestem w wodzie. Dobra, ona mogła mnie podtopić, czyli muszę zbierać bardzo dużo tego i teraz biorę, o, zielony kolor, żeby mieć jak najwięcej i teraz naprawdę będę zbierał tylko zielone rzeczy, widzowie, albo tego mojego koloru, który mam, żeby mieć jak najdłuższą tą szyję, bo ten poziom mi się bardzo nie podoba. I czekajcie, biorę sobie teraz kolor o pomarańczowy, przepraszam bardzo. O, tutaj jest dużo pomarańczowego, więc może to będzie akurat to. Ej, mam aż pięćdziesiąt trzy, widzowie, czyli teraz, uwaga, moja szyja tutaj zdobędzie, o, prawie najwyższy, no nie! Błagam, żeby teraz ona wygrała to i uwaga, ja lecę teraz jak najdalej, błagam, chcę pobić ten poziom i tak, udało mi się piramida, a tutaj jest, ej, jakiś pomnik normalnie. Zaraz będę wysoki normalnie jak ten pimpek tam, gdzie jest uwięziony. Ej, i chwileczkę, tutaj coś mi się pojawiło, jakiś ogień po lewo, ale spokojnie, może po prostu muszę zebrać jak najwięcej i będę mieć jakiś bonus. Tak, błagam, ja chcę mieć najdłuższą szyję, proszę państwa, ja przecież dlatego mam tutaj wszystkie rzeczy najlepsze, bo chcę uratować Pipka. O dobra, i teraz zielone kolory, żeby zdobyć świetnie. I teraz, o, niebieski kolor, najwięcej jest niebieskiego, tak jest, i czekajcie, ty, tutaj jakiś ogień teraz normalnie się pojawił, ja chyba zbieram wszystkie te kółeczka różnego koloru. Ej, to było akurat bardzo epickie i mam dziewięćdziesiąt jeden wielkości, zobaczcie, to będzie na pewno jakiś rekord, bo zobaczcie, teraz mijam tą żyrafę, dinozaura, pomnik, za chwileczkę minę sfinksa i normalnie piramidę, tak, ja chcę być normalnie jak ten pomnik, o nie. To było bardzo bliskie, no nie, Pimpek, ty mi tam normalnie poczekaj na mnie, bo zaraz po ciebie będę. Dobra, znowu mam ten ogień po lewo, więc bardzo dobrze. I teraz, o, muszę uważać tutaj na przeszkodę, bo one chcą mi przeszkodzić, ale spokojnie, ja się nie dam. Biorę teraz pomarańczowy kolor i pum! Teraz znowu zlatuję z moją szyją, ej, i to jest bardzo śmieszne, ten delfinek chyba nie daje rady normalnie taką szyję długo mieć, ale spokojnie, ja w tym momencie biorę tego jak najwięcej, tak jest. Uwaga, biorę sobie teraz mój zielony kolor i pum, tak, zbieram wszystkie kolory, błagam, chcę zebrać wszystko. I tutaj akurat wszystko jest zielone, ale spokojnie, o nie, chyba nie uda mi się pobić tego rekordu, bo teraz spróbuję pójść na razy sześć i uwaga, czy będę mieć wyższą wielkość, błagam, tak, ja chcę to dostać. Mijam teraz wszystkie normalnie pomniki i tak, udało mi się, pobiłem, to jest pomnik normalnie. I teraz mam jakąś wieżę tutaj obok, więc muszę ją zdobyć. Tak, dobra, teraz biorę naprawdę wszystkie te kółeczka, bo chcę mieć naprawdę najdłuższą wieżę i coś mi się wydaje, że teraz będę mieć mój rekord, bo zobaczcie, teraz biorę sobie, o, tylko niebieskie, może mi się pojawi ogień tutaj po lewo, tak mi się wydaje, o nie, widzowie, ale spokojnie, przechodzę tą wodę i teraz biorę, o, niebieskie kółeczko i teraz błagam, tak jest, ogień musi mi się pojawić, błagam, tak, zobaczcie, ile teraz mam wielkości szyi, wow, wow, dobra, muszę uważać, żeby nic tutaj nie dotknąć. Teraz, o, pomarańczowy, biorę sobie tutaj więcej go i teraz biorę sobie cały ten kolorek i błagam, teraz musi mi się ogień pojawić, tak, bo ja chcę ogień, ale nie, chwileczkę, tego ognia jest naprawdę tutaj bardzo mało, dlatego biorę sobie tutaj to i uwaga, teraz jak najwięcej zielonego i zobaczcie, mam sto tysięcy wielkości normalnie szyi i błagam, żebym pobił rekord tej wieży, bo teraz mijam tutaj wszystkie te pomniki i błagam, chcę pobić rekord. Tak jest, zobaczcie, pobiłem tą wieżę. Tutaj mamy, ej, jakąś budowlę. Ale najpierw wylosuję sobie nowego zwierzaczka. Tak, błagam, żeby to była na przykład żyrawka, bo ona jest bardzo długa. I no nie no, mam jakiegoś kota. Ale dobra, pójdę z tym kotkiem, bo zobaczcie, jemu też się ta szyja powiększa tutaj na dole. I zobaczcie, kotku, tylko no właśnie nie zwariuj, bo tutaj trzeba mieć naprawdę bardzo długą tą szyję. Ja w tym momencie, o, zmieniam kolor na niebieski. Przeskakuję sobie tutaj te jump pady. I uwaga, muszę zebrać tylko niebieskie rzeczy, pamiętaj. O, i tutaj mamy właśnie oponki takie większe, więc też je zbieram, żeby mieć tego jak najwięcej. I pom, zobaczcie, jak ja teraz wszystko zbieram, to mi się akurat bardzo podoba, tak jest. I w sumie ta moja szyja jest już naprawdę bardzo długa, ja chcę pobić rekord, tak, muszę zdobyć i Pimpka uratować, tylko się, kotku, nie przestrasz tego Pimpka, bo on jest trochę czerwony. Ale dobra, mam nadzieję, że się nie przestraszy. I teraz naprawdę wszystko zbieram, widzowie, coś mi się wydaje, że ja to wygram, bo zobaczcie, jaką długą mam tą szyję. Wow, dobra, kotku, mam nadzieję, że ty mi pomożesz. I teraz lecimy zobaczyć, czy będziemy mieli najdłuższą szyję i czy pobijemy to. Tak jest, pobiłem tą budowlę i jestem już tutaj przy tej statuetce wielkiej. Muszę się naprawdę skupić i teraz uratować Pipka. Tak, dobra, zbiorę każdy kolor. Jeżeli mi się nie uda, widzowie, to zostawcie unsuba. Uwaga, teraz normalnie biorę każdy, to naprawdę niebieski. Dobra, i teraz, o nie, teraz najgorsze rzeczy. Błagam tylko, żebym nie dotknął tego. Tak jest, dobra, udało mi się. I zmieniam mój kolor na pomarańczowy, więc teraz pełne skupienie. Musimy zebrać jak najwięcej pomarańczowego. O tak, i teraz mam ogień, czyli mogę zdobywać więcej. Dobra, uwaga, idę sobie dalej. I tak jest, zobaczcie, uda mi się to, tak mi się wydaje. I teraz tutaj biorę sobie pomarańczowy kolor, tak. Idę sobie teraz środkiem i tak, prawie mi się udało, błąd, zobaczcie. Zmienię tylko mój kolor jeszcze na zielony i teraz może się udać, widzowie. Mogę mieć rekord, tak jest, zobaczcie, w tym momencie jedenaście i cztery będę mieć mnożnik. Błagam tylko, żebym to wygrał. Muszę uratować Pipka, bo zobaczcie, w tym momencie jestem naprawdę najwyższy i tak, najwyższą budowlę już mam, jestem koło wieżowca. A tutaj na górze go widzę. Ej, Pimpek, zaraz po ciebie będę, to już jest ostatnia wieża.
To tylko się pospiesz, Luczek, bo ja zaraz spadnę, naprawdę!
Dobra, mam ostatnią szansę, widzowie, bo to jest mój ostatni wyścig i błagam, tylko muszę zdobyć Pipka, więc kotku, lepiej się skup, bo teraz muszę naprawdę zdobyć wszystko, bo tutaj będzie chyba, wydaje mi się, że najwięcej punktów do zdobycia w tym poziomie, więc błagam, muszę uratować Pipka. Biorę teraz niebieską y, oponkę, dobra, uwaga, tak, plus pięć wielkości i moja szyja robi się już coraz dłuższa, może za chwilę będzie rekord, widzowie, tego nikt nie wie. Uwaga, weźmy sobie teraz tą oponkę, tak, już mam trzydzieści, dobra. Biorę teraz każdą tą niebieską i błagam tylko, żebym teraz nie stracił. Ała, nie, dostałem, o, to jest zły znak, mogę nie uratować Pipka, ale spokojnie, może mi się uda. Biorę teraz wszystkie te niebieskie rzeczy, takie, zobaczcie, o tak, to ja lubię. Biorę teraz naprawdę wszystko, uwaga, niebieskie, niebieskie, tylko niebieskie i uwaga, biorę sobie teraz to, to i błagam, o, o, teraz muszę naprawdę to wygrać, błagam, chcę być taki wysoki jak ta wieża. I zobaczcie, oby mi się to udało, bo teraz lecę na koniec i za chwilę tam będę widział Pipka, tak jest, dobra, wyprześliguję to i nie, nie udało mi się, a Pimpek jest tutaj na górze i chyba nie zostanie uratowany.